Pokój wam! Moi drodzy oglądający, dzisiaj porozmawiamy sobie o cnotach. Więc cnoty to jest coś, o czym na pewno większość osób słyszała, choć y, zgaduję, że jakby zapytać przechodnia losowego, co to jest cnota, to by odpowiedział, że y, to jest jak dziewczyna jeszcze jest dziewicą. Ale jest trochę szersze znaczenie jednak tego. Więc dzisiaj chciałbym omówić, czym są cnoty, jak one działają i takie te główne cnoty, jakie są. Więc żeby zrozumieć, czym są cnoty, to musimy wrócić do starożytnej Grecji najpierw i do Arystotelesa, gdyż on stworzył takie, opracował cztery typy ludzi według niego. I właśnie jeden z nich to jest typ cnotliwy. Więc zaczynamy od pierwszego typu, czyli to są ludzie, którzy głównie czynią zło, ale nie czują wyrzutów sumienia z tym związanym. No i to po prostu w dzisiejszych czasach byśmy powiedzieli, że to są psychopaci. Tak. Drugi typ to są takie osoby, które czynią właśnie głównie zło, głównie takie upadłe rzeczy robią, nieuporządkowane, ale czują się z tym źle i nie chcieliby tego robić, ale no są jakieś tam są zbytnie przywiązania, jakieś problemy, żeby właśnie to przezwyciężyć i czynią mimo wszystko więcej tego zła. Potem trzeci typ to są tacy ludzie, którzy czynią głównie dobro, tak na zewnątrz wyglądają właśnie na, na poprawnych obywateli, ale bardzo tak, tak ciężko, tak niechętnie wykonują to dobro. No zazwyczaj to jest tak, że w wypadku tych ludzi ta motywacja czynienia dobra jest tak z zewnątrz, żeby mieć spokój, żeby nie pójść do więzienia, no, żeby się nie przyczepili. Właśnie tak, taka zewnętrzna motywacja wobec tego dobra. Natomiast ten czwarty typ to jest właśnie typ cnotliwy. No i właśnie ten typ cnotliwy, właśnie żyje cnotliwe życie. Na cnoty to jest właśnie ten sposób, w jaki on się zachowuje i traktuje dobro, czyli to są pewne trwałe dyspozycje do czynienia dobra w sposób względnie bezwysiłkowy, co odróżnia go właśnie od tego typu trzeciego, i radosny.
Dlaczego radosny? Dlatego, że już nie tylko liczy się to, czy zachowywanie się w ten sposób, w dobry sposób, przynosi nam jakieś korzyści, czy w danej sytuacji, o, jeżeli tu będę miły dla tej osoby, to ona potem mi coś zrobi i gramy w tę grę, że ja tobie daję, ty może mi oddasz. Nie. W tym wypadku jest to w radosny sposób, gdyż zachowywanie się w sposób cnotliwy i czynienie dobra staje się pewnym dobrem samym w sobie. Dokładnie tak. Więc to są właśnie cnoty. I jeżeli chodzi o takie dwa główne typy, właśnie mamy dwa główne typy cnót. Ich jest więcej, ale zaraz właśnie wytłumaczę, jak wygląda ten dokładny podział. Więc pierwszy taki główny typ cnót to są cnoty kardynalne. No właśnie kardynalne, no bo to są te główne, tak? Są podstawą innych cnót i ich jest cztery. To jest roztropność, sprawiedliwość, męstwo i umiarkowanie. Męstwo nie mylić z męskością. I właśnie chodzi o to, że jest więcej tych cnót, ale te pozostałe cnoty to są takie bardziej konkretniejsze manifestacje tych cnót kardynalnych, różnych aspektów. Dlatego właśnie te cztery to są takie najbardziej podstawowe. Więc czym one są? Myślę, że tak dobrym sposobem jest zaczęcie od sprawiedliwości. Sprawiedliwość, sprawiedliwość społeczna, wiele osób by powiedziało, czy sprawiedliwość to jest coś dla siebie ważnego. No pewnie, że tak. Ale nie chciałbym tylko tego ograniczać do sprawiedliwości społecznej, tylko tak sprawiedliwości ogólnie. Więc definicja ze starożytnej Grecji, chyba Platona, ale nie jestem pewien, to jest oddanie każdemu tego, co mu należne. Czyli po prostu można też powiedzieć robienie właściwej rzeczy. No i gdzie to widzimy? Widzimy to w wielu miejscach. Ja podam dwa przykłady, gdzie to się może ujawnić. W pracy, w naszym zawodzie. Więc powiedzmy, ktoś jest terapeutą, taki przykład dam. No i y, przychodzi do nas klient, no i musimy mu oddać to, na co zasługuje. No klient poszedł na terapię, na przykład do osoby, która ma tytuł psychologa, no to zasługuje na, powiedzmy, zaoferowanie mu na przykład zostania zbadanym kwestionariuszami psychologicznymi, metodami psychologicznymi, naukowymi, a nie na przykład parapsychologicznymi.
No tak samo jest na przykład z lekarzem, nie? No albo na przykład sędzia piłkarski. To jest dobry przykład, że no, sędzia w pewnym sensie obsługuje piłkarzy i no, musi im oddać to, co im należne, czyli po pierwsze ułatwia przebieg gry, upłyca, upłynnia przebieg gry i właśnie on dba o to, żeby wygrała ta drużyna, która rzeczywiście ukazała największe takie umiejętności, największą doskonałość w grze, jaką jest piłka nożna. I też właśnie dba o to, żeby to właśnie był pokaz tej doskonałości, a nie jakiejś takiej chamskiego zachowania w postaci fauli. Inną sytuacją, gdzie mamy do czynienia ze sprawiedliwością, no to na przykład właśnie bardzo dobrym sposobem na weryfikację jest dyskusja z osobą, z którą się nie zgadzamy na jakiś taki ważny temat. Czy właśnie w tej sytuacji wysłuchujemy argumentów i poddajemy je poważnej analizie, czy na przykład yy, tak średnio słuchamy, albo czy na przykład używamy jakichś trików w debatach, albo czy używamy ataków personalnych, że zamiast argumentu y, atakujemy osobę, która wypowiada ten argument. No i jest jeszcze specjalny rodzaj sprawiedliwości, czyli religijność. Religijność to jest cnotliwy zwyczaj, który pobudza racjonalną wolę do oddawania Bogu tego, co mu należne. No i oczywiście można to zrobić na wiele sposobów, ale taki podstawowy sposób to jest oczywiście modlitwa, gdzie jeden z aspektów modlitwy, modlitwa ma wiele aspektów, ale jest właśnie honorowanie Boga, danie Boga we właściwe miejsce, na najwyższe miejsce. Więc to jest sprawiedliwość. Czego potrzebuję, żeby robić to, co właściwe? Potrzebuję roztropności. Czym jest roztropność? Roztropność to jest królowa cnót kardynalnych. Jest to praktyczna wiedza w sferze porządku moralnego. Czyli mamy jakieś ogólne takie zasady moralne, które służą nam za takie wskazówki, jak się zachowywać, ale też właśnie chodzi o to, żeby potrafić zaadaptować te ogólne zasady moralne do takich pojedynczych sytuacji, które rządzą się swoim unikalnym kontekstem. No to na przykład podam taki przykład, na przykład podam przykład, jest coś takiego jak prawdomówność, która wiele osób uważa, że to jest coś wartościowego. Czym jest prawdomówność? Definicja prawdomówności to nie jest po prostu mówienie prawdy cały czas, nie.
Podam definicję z katechizmu. Jest to złoty środek łączący wypowiadanie prawdy, kiedy należy to zrobić, z zachowaniem sekretu, który w danym miejscu i czasie nie powinien zostać ujawniony. Tak, czyli tutaj jest pewien złoty środek. I właśnie, no mamy tę ogólną zasadę, ale właśnie roztropność pozwala nam to ogarnąć właśnie te detale, kiedy jest ten moment na ujawnienie tej prawdy, a kiedy jest na przykład taka sytuacja, gdzie należy tej prawdy zachować. Przykładem takim jest na przykład powiedzenie komuś innemu o jakichś wadach naszego przyjaciela, kiedy to niczemu tak naprawdę nie służy i bardziej to się przyczynia głównie do utraty przez niego tej re- pozytywnej reputacji, mimo że on na przykład pracuje nad, nad tym, jest to dla niego wstydliwy temat, nad którym pracuje. I właśnie też takie sytuacje, kiedy jest na przykład wiele zasad, takich moralnych, ogólnych zasad, wskazówek, no ale wiadomo, w skomplikowanej sytuacji trzeba patrzeć na wiele, sytu- wiele tych zasad i tak wymediować pomiędzy nimi. Odpowiednia mediacja pomiędzy różnymi dobrami. Od tego właśnie jest roztropność. Ok, więc mamy robienie tego, co właściwe, mamy rozpoznanie w, w kontekście, jak to robić, ale jeszcze są dwa zagrożenia. Mamy zagrożenie z wewnątrz i z zewnątrz. Więc zagrożenie dla sprawiedliwości może pochodzić od wewnątrz. I czego potrzebujemy? Umiarkowania. Czym jest umiarkowanie? Dobrym przykładem byłoby tu takie, takie pokazanie pewnej różnicy, że są takie czyny, które uważamy, że są niewłaściwe, nieważne ile ich robimy, jakby niezależnie od ilości. No i są też takie substancje, które byśmy powiedzieli na przykład, że heroina, że nie ma tak, że jedną heroinę na miesiąc to jest ok, ale więcej to już jest nie ok. Nie, w sensie to jest takie, że, że nawet jeden raz to jest już coś nieuporządkowanego. Natomiast też oprócz tego istnieją takie przyjemności podstawowe, które nie są może konieczne do życia, ale są takie przyjemne właśnie, takie dobre i one tylko są y, złe w zależności od ilości, mogą się stać, nieuporządkowany może się stać nasz stosunek do nich. No takie rzeczy, no to na przykład, nie wiem, słodycze, kofeina, a z czynności, no to bym powiedział, że na przykład hazard, gdzie jakby same w sobie są w porządku, nie są, nie są niczym złym, ba, ale pewien stosunek do nich albo to, że one tak zaczynają zajmować zbyt dużą jakby sferę w naszym życiu i kłócić się z innymi właśnie wyższymi dobrami. Właśnie dobrym takim miernikiem jest to, że właśnie te przyjemności, one nie są konieczne, że traktujemy je, że okej, korzystamy z nich, one są dobre, ale potrafilibyśmy bez nich żyć, że to nie jest tak, że na przykład odstawia, musimy przeżyć na przykład dwa tygodnie bez słodyczy i tak bardzo tak, musi, tak musimy się kontrolować mocno i tak męczyć z tym, nie? O to właśnie chodzi w roztropności. No i oczywiście zagrożenie dla sprawiedliwości może pochodzić też od zewnątrz. No i w tym wypadku potrzebne jest męstwo. No i męstwo to jest takie stawianie czoła niesprawiedliwości, taka trochę odwaga, żeby stawić czoła opresji, mimo zagrożenia czasami nawet własnego życia. No i to jest widoczne w, u wielu takich słynnych bohaterów historycznych, którzy walczyli o takie rzeczy jak właśnie praworządność, prawa cywilne, prawa człowieka. Jest to taka cnota, która jest w stanie przezwyciężyć tyranię. No i na przykład takie dwie osoby, które myślę, że się odznaczają właśnie niezwykłym męstwem, to jest z zagranicy Martin Luther King junior, który oczywiście walczył o prawa cywilne dla osób czarnoskórych i nawet za to trafił do więzienia w Birmingham. Na pewno w późniejszych filmikach jeszcze powiem do tego, co on tam napisał w tym więzieniu, bo to tam jest bardzo wartościowe treści. No i na przykład z Polski, no to jest na przykład świętej pamięci ksiądz Jerzy Popiełuszko, tak, walczący w Solidarności i sprzeciwiający się komunizmowi. No, więc to są cnoty kardynalne. I tutaj Arystoteles taki by skończył, że okej, w taki sposób zostajesz dobrym obywatelem.
Ale są jeszcze trzy inne cnoty, które nie byłyby traktowane jako cnoty w starożytności. Cnoty teologialne, dopiero za chrześcijaństwa uznane za cnoty. Wiara, nadzieja, miłość. Czyli na przykład Arystoteles by powiedział, że miłość to nie jest cnota. I jaka jest ich funkcja? Właśnie one nie są do końca takie jak te cnoty z Arystotelesa albo te greckie ogólnie. U nich jest większy aspekt takiej łaski. Właśnie dostawania łaski z góry, daru i one, ich funkcja jest też trochę inna, że one otwierają ten świat cnót na pewien wyższy wymiar, na pewien transcendentny wymiar. Więc przedstawię teraz właśnie te trzy główne. No i w sumie tam właśnie też jest różnica, że w cnotach teologialnych tak nie ma aż tak tego podziału, że one są po prostu trzy. Więc przedstawię je trzy, choć dwie tak bardziej szczegółowo, z pierwszą trochę mniej. Pierwsza to jest wiara. Wiara zasługiwałaby na osobny odcinek, bo właśnie definicja wiary, czym jest wiara, no to myślę, że ludzie by bardzo różne definicje dawali wiary. Ale funkcja wiary jako cnoty to są drzwi świata duchowego. Tak to nazywa święty Tomasz z Akwinu. Czyli wchodzimy przez te drzwi i otwiera się przed nami wyższy wymiar świata. I dlaczego wiara jest ważna? No, bez wiary takie rzeczy jak właśnie sakramenty, liturgia, życie wielu świętych, jak na przykład męczennicy albo teolodzy, nie ma zbyt głębszego sensu, może wydawać się trochę absurdalna. Dlatego potrzebujemy wiary. Dalej mamy nadzieję. Czym jest nadzieja? Więc możemy sobie wyobrazić, bum, wchodzimy przez drzwi do świata duchowego, do tej transcendentnej rzeczywistości i teraz dzięki nadziei uporządkowujemy wszystkie nasze aspiracje w stosunku do tej transcendentnej rzeczywistości. Jest to swojego rodzaju patrzenie na te tymczasowe i skończone dobra w odniesieniu do tego, co właśnie nieskończone i transcendentne. I to jest trochę taka pełniejsza wersja yy, umiarkowania, gdyż pozwala nam żyć na tym świecie z zachowaniem odpowiedniego, zdrowego oderwania, ale już właśnie nie do, tylko do tych takich podstawowych przyjemności.
Więc jeżeli o tym pomyślimy, każde ziemskie dobro jest obarczone obawą tego, że się je straci. Okej, so, więc mam bogactwo. Mogę je stracić. Może być kryzys gospodarczy, inflacja i już to bogactwo jest mniejsze, albo ktoś może mnie oszukać, ktoś może mnie okraść i go można nie znaleźć, bo na przykład wyjechał gdzieś za granicę. Mam sławę i uznanie. Mogę je stracić jutro. Mogą się zmienić trendy, albo mo- może wpaść na, w mediach jakiś mój problem, który miałem kilka lat temu, który wywoła na przykład aferę obyczajową i już tego nie mam. Nawet taka rzecz, nawet takie uniwersalne dobro jak zdrowie. Zdrowie i dobre samopoczucie. Mogę być zdrowy, mogę być w świetnej kondycji jednego dnia, chwilę później okazuje się, jestem bardzo chory. Tak czasami bywa, że czujemy się zdrowo, a nagle, na przykład z kręgosłupem tak jest. Następnego dnia masakra i tracimy to. Jak pomaga nam w tym nadzieja? Sprawia ona, że patrzymy na nasze życie przez właśnie trochę inny pryzmat. Nie tylko naszych sukcesów i porażek, zysków i strat, jakie odnosimy, tylko właśnie z odniesieniem do tej transcendentnej rzeczywistości, gdzie nawet jeżeli nasza relacja z tą transcendentną rzeczywistością zostanie z jaki, w jakiś sposób naderwana, no to właśnie można wrócić. Można właśnie poprzez żal i też w zależności od odłamu przez sakrament spowiedzi i potem pojednania, można właśnie odbudować. To jest takie coś, co zawsze może wrócić. I to jest właśnie unikalny aspekt tej nadziei. No i jest oczywiście miłość. Miłość, czyli serce świata duchowego, czyli wiara to drzwi, otwieramy na świat duchowy. Nadzieja, uporządkowujemy się w kierunku transcendentnej rzeczywistości i miłość, tym właśnie ona jest. Tym właśnie jest niebo. Niebo jest miłością. Więc Bóg nie tylko kocha, ale jest miłością samą w sobie. Więc poprzez miłość odgrywamy Boży sposób życia. Czym jest miłość? To jest ważne, że są różne rodzaje miłości i właśnie dobrze jest to sobie uporządkować, bo jest coś takiego jak miłość jako emocja, pewien rodzaj emocji.
Czy mówimy o miłości wobec nieprzyjaciół w taki sposób, na przykład, że mamy mieć pozytywne emocje wobec naszych nieprzyjaciół? Nie, niekoniecznie. Niekoniecznie musimy ich lubić, musimy lubić spędzać z nimi czas. Nie. Nie o to chodzi. Czy miłość jest pewną afirmacją bezwarunkową, czyli jesteś perfekcyjny, nie musisz nic więcej robić. Jesteś perfekcyjny taki, jaki jesteś. No nie, no, no raczej nie. <laughs> Raczej byśmy tak nie powiedzieli, że tym jest prawdziwa miłość. Miłość jest to pewien akt woli. Jest to życzenie drugiej osobie jak najlepiej. Tak, czyli właśnie dlatego rozumiemy, dlaczego należy miłować nieprzyjaciół. No bo jeżeli mamy jakiś nieprzyjaciół i tak czujemy, że rzeczywiście oni robią coś niewłaściwego, coś tam jest nie tak, że powinni coś przestać robić, no to właśnie życzenie komuś jak najlepiej, no to właśnie życzenie, żeby oni się poprawili, żeby właśnie przestali robić pewne głupie, może szkodliwe rzeczy, które już robią. I taki eksperyment zaoferowany przez C S Lewisa, który pomaga nam właśnie zrozumieć, czy jesteśmy osobą właśnie kierującą się miłością, to jest taka sytuacja, kiedy na przykład wybucha jakaś afera związana z naszym właśnie nieprzyjacielem i coś wychodzi, że coś absolutnie tak paskudnego zrobił, że nasze takie złe jakieś przekonania na temat jego wszystkie się tak spełniły. Ale właśnie po pewnym czasie okazuje się, że ta jego wina, że to, co zrobił ten y, twój nieprzyjaciel, okazało się, że on jednak to nie było aż takie złe, że jednak to nie było aż takie złe, że on nie był aż taki zły, jak ty myślałeś, że był. No i można zareagować w dwa sposoby. Można zareagować w sposób pierwszy, czyli taki lekkie trochę rozczarowanie, że właśnie on nie był aż taki zły, że te nasze uprzedzenia się nie potwierdziły. Albo właśnie w drugi sposób i tak zachowuje się osoba kierowana miłością, czyli hu, no dobrze, że właśnie on nie jest aż taki zły, jak myślałem. Oby tak dalej. I właśnie w miłości, poprzez miłość dowiadujemy się, w jaki sposób cnoty teologialne odwołują się i właśnie uzupełniają te cnoty kardynalne. Gdyż popatrzmy na sprawiedliwość właśnie poprzez miłość. Czyli jesteśmy w tej dyskusji z drugą osobą i tak próbujemy oddać drugiej osobie to, na co zasługuje. Uczciwość wobec rozważenia tych argumentów. Ale jaki jest głębszy powód, dlaczego to robimy? Fundamentalna rzeczywistość, dlaczego to robimy? Bo kochamy tę osobę, bo naprawdę życzymy tej osobie jak najlepiej i uważamy, że poprzez szczerą dyskusję, która przybliża nas w kierunku prawdy, w kierunku rozumu, no to właśnie to jest to, co jest najlepsze dla tej drugiej osoby, jak i dla nas. Podobnie właśnie z pracą. Jeżeli wykonujemy jakiś godny zawód, szlachetny zawód, jak właśnie psycholog, doktor, sędzia, też sędzia, nawet sprzedawca w piekarni. Właśnie głębszym powodem, dlaczego zachowujemy się sprawiedliwie, jest miłość. Więc miłość dopełnia sprawiedliwość i ujawnia jej najpełniejszy cel. Właśnie to dziedzictwo greckie, nie trzeba się od niego odrywać. Ono właśnie nie jest w sprzeczności totalnej właśnie z późniejszymi rzeczami, tylko to były pewne tymczasowe struktury, które właśnie chrześcijaństwo ujawniło ich pełny sens, ich pełne znaczenie. No, więc to jest te siedem głównych cnót. I teraz ważna rzecz na koniec. Jak właśnie myśleć o cnotach? O cnotach nie należy myśleć w sposób dychotomiczny, czyli że y, mam jakąś cnotę albo jej nie mam. Że albo jestem w pełni sprawiedliwy, albo nie jestem sprawiedliwy. Albo jestem mężny, albo w ogóle nie mężny. Nie. Właśnie bardziej należy o tym myśleć jako rośnięciu w cnotach, w przybliżaniu się do cnót. Tak samo jak na przykład w relacji z Bogiem, z miłością, nie możemy się tak stać Bogiem tak dosłownie, że jednym z miłością i nigdy nic złego nie robić, ale właśnie można być bliżej i dalej. I właśnie to przybliżanie się, ono jest pewnym dobrem samym w sobie.
I właśnie należy, no, należy właśnie uważać na taki pelagianizm, że o, że ja mogę z ciężką pracą wszystkie te cnoty do perfekcji opanować. Nie, nie jesteś w stanie. Jeżeli byś coś takiego powiedział, że stałem się na zawsze jednym z miłością, no to by ludzie powiedzieli, że coś absurdalne, jakieś pierdoły opowiadasz, albo że masz zaburzenie narcystyczne. Więc to jest właśnie ważne, ten aspekt. Nie, że mamy cnoty, nie mamy, tylko wzmacnianie w cnotach, przybliżanie się do nich. Więc to jest wszystko, co chciałem Wam zaprezentować. Chciałbym, żebyście powiedzieli, co Wam się podobało, co Was zainteresowało i może w przyszłości pojawi się więcej filmików właśnie w takich tematach. Ja życzę Wam miłego popołudnia, albo wieczoru, albo poranka, albo południa, w zależności od tego, kiedy oglądacie. To cześć!